W jednej z łódzkich wsi pewien gość zajmował się nielegalną produkcją alkoholu na skalę, można by rzec przemysłową. Urobek spokojnie dojrzewał, leżakując w kadziach zakopanych pod stodołą. Interes kręcił się dobrze, dopóki któryś z zazdrosnych sąsiadów nie postanowił złożyć doniesienia na M O. Nasz przedsiębiorczy przemysłowiec dowiedział się jednak o tym i uprzedzony o milicyjnym nalocie wykopał kadzie, wylał bimber i wlał zamiast niego wodę z mydłem. Następnego dnia kilka radiowozów M O wjechało na podwórko gospodarza. Po wykopaniu kadzi milicjant z miną triumfu skosztował zawartości. Nie poczuł jednak alkoholu, zapytał więc właściciela posesji, po co zakopywać wodę z mydłem. Rolnik odpowiedział, a bo u nas jest w rodzinie taki zwyczaj, że jak dziadek umrze, to wodę po myciu nieboszczyka zakopujemy na szczęście pod stodołą.